A więc szukasz ekspresu. Do domu, do biura, na pięć, dziesięć, piętnaście kaw dziennie, to nieważne, ważne, aby był solidny. Jeżeli interesuje Cię marka Krups, to szczególnie zainteresuje Cię również ten ranking, bo wybrałem cztery proponowane modele tej firmy. Pośród nich oczywiście są te dwa z serii Intuition Preference, w tym ten jeden, który już raz testowałem. A na dodatek są też dwa inne z innej serii, nieco starszej, ale już takiej, która wyrobiła sobie pewną pozycję na rynku. Więc zapraszam. No dobra, ale zanim w ogóle przejdziemy do zestawienia, zacznę od tego, czym różnią się od siebie dwie pierwsze propozycje. To znaczy Krups Intuition Preference Plus, no i Preference bez plusa. I nie chodzi wszakże o kolor, chociaż faktycznie w obu przypadkach można dostać dwie wersje kolorystyczne. Z tym, że właśnie, zacznijmy może od tego, że w przypadku wersji Krups Intuition Preference w kolorze kości słoniowej nie dostajemy niestety takiego oto pojemniczka na mleko. No ale stety, niestety, metoda spienienia One Touch Cappuccino wciąż jest obecna, więc można taką rurkę użyć na przykład wsadzając ją albo do kartonika z mlekiem, albo po prostu do szklanki z mlekiem. Karafka jest fajna, jest przydatna, ale można sobie poradzić na inne sposoby. Jest też w tym przypadku wersja kolorystyczna z taką właśnie karafką, no ale polecam akurat taką na drugim miejscu, zaraz do tego przejdziemy. Jakie jeszcze są różnice pomiędzy wersją Preference Plus a Preference bez plusa? No to tak, taką główną różnicą jest to, że tutaj mamy piętnaście przepisów na w zasadzie dwie różne kawy i trzy wersje herbaty, a tutaj niestety nie ma tych dodatkowych dwóch różnych kaw, ale za to jest gorąca woda po prostu pod herbatę. Te dwie dodatkowe kawy w przypadku wersji z plusem to Flat White i Espresso Macchiato, a trzy rodzaje gorącej wody pod różne napary, no to wiadomo, czarna herbata, zielona herbata, no i napary ziołowe. Drugą istotną rzeczą, być może dla niektórych osób istotniejszą, jest to, że w tym przypadku mamy tylko jeden profil, w którym można zaprogramować osiem ulubionych napojów. No i to nie do końca tak działa, że to jest profil, który jakoś tam nazywamy, wybieramy specjalne podświetlenia. Nie, po prostu po zrobieniu konkretnego napoju mamy możliwość dodania go do ulubionych i możemy tak pomieścić osiem ulubionych napojów z wybranym kolorem podświetlenia. W tym przypadku mamy dwa profile, które możemy sobie dowolnie nazwać i spersonalizować, po siedem napojów każdy, więc powinno wystarczyć. Tam można sobie ustawić espresso na wieczór, albo dajmy na to mleko na rano, bo ktoś jednak woli rano pić mleko niż kawę. Na przykład jeden profil dla dzieci, które raczej będą piły herbatę lub właśnie mleko wieczorami, a drugi profil dla dorosłych, którzy tam mają swoje ulubione wersje espresso albo latte macchiato. Wiadomo jak to jest. Poza tym właściwie te dwie wersje ekspresu nie różnią się niczym poza ceną. No i to jest kwestia, do której przejdę już teraz, bo przechodzimy wreszcie do samego zestawienia.
Na pierwszym miejscu zaskoczenie, najdroższa propozycja z tego zestawienia, to znaczy Krups Intuition Preference Plus. I to jest model, który ma w zasadzie wszystko, co można sobie wymarzyć. Aż piętnaście przepisów na wszystkie podstawowe kawy, podstawowe napary i te mniej podstawowe. Dwa profile, przy których można zaprogramować siedem różnych naparów. Wykorzystuje również technologię inteligentnego podświetlenia. No i to jest w praktyce po prostu pasek L E D, który można nie tylko spersonalizować, na przykład wybierając konkretny kolor pod konkretną kawę, ale również pokazuje nam, dajmy na to, świecąc na czerwono, że coś jest nie tak w tym momencie z ekspresem i warto skonsultować się z naprawdę sporym wyświetlaczem. To jest w ogóle ekran dotykowy, wyświetlają się tam powiadomienia, da się tam łatwo wybrać wszelką kawę, da się ustawić tryby czyszczenia. Warto wspomnieć również, że jak w przypadku każdego ekspresu w tym zestawieniu, tutaj wykorzystana jest technologia Quattro Force. No i na tę technologię składają się cztery rzeczy: mielenie, ubijanie, parzenie i czyszczenie. No i producent gwarantuje, że to nie tylko poprawia jakość naparu, ale również pomaga poradzić sobie z kamieniem. Druga propozycja to znacznie tańsza wersja Krups Intuition Preference w kolorze kości słoniowej. Co prawda nie ma tej karafki, ale jak wspominałem, można równie dobrze wykorzystać karton na mleko. Jaka jest różnica, też mówiłem, tutaj jest tylko jeden profil, który tak naprawdę jest ulubionymi kawami. A jakie są zalety? No jak w przypadku jedynki na liście mamy tutaj tę technologię Quattro Force, na którą składa się na przykład Ultra Flat Tamping, czyli po prostu ekspres ubija kawę z trzydziestoma kilogramami nacisku. Zdaniem producenta ma to dawać intensywniejszy napar. Inną istotną rzeczą jest to, że jak w przypadku jedynki na liście jest tutaj ciśnienie piętnastu barów, więc nie powinno być problemów z przygotowaniem aromatycznego espresso na przykład, albo równie dobrze dajmy na to ristretto jest też, jest doppio. Naprawdę fajne kawki można sobie tutaj przygotować, a ważniejsze jest to, że można przygotowywać dwie kawy jednocześnie. Tak, jest po prostu tryb pozwalający nalewać dwie kawy jednocześnie. Wtedy po prostu odpalają się dwa cykle lania kawy na dwie dysze. Wygodne, no i pozwoli Ci razem z Twoją drugą połówką wypić sobie poranną kawę. I to dotyczy nie tylko kaw czarnych, ale również kaw mlecznych. No i oczywiście jedynka na liście też ma tę funkcję. Na trzecim miejscu zestawienia Krups Evidence Plus. No i on podobnie jak wszystkie sprzęty w tym zestawieniu ma po pierwsze piętnaście barów ciśnienia, po drugie moc tysiąc czterysta pięćdziesiąt watów, po trzecie wsparcie technologii Quattro Force, ma również możliwość zapełniania jednocześnie dwóch filiżanek kawą mleczną lub po prostu zwykłą czarną. Oczywiście sprzęt jest tańszy ze względu na różne rzeczy, na przykład ma już kilka lat. Dzięki temu można sprawdzić w sieci na przykład jakie krążą opinie na temat tego sprzętu i krążą bardzo dobre.
Ten ekspres powinien poradzić sobie nawet z kilkoma tysiącami kaw. Co wyróżnia akurat serię Krups Evidence Plus? No, na przykład to, że jest aż dziewiętnaście przepisów na różne napoje, nie tylko na kawę oczywiście. Producent tu liczy takie rzeczy jak na przykład podwójne cafe latte lub podwójne cappuccino, ale można tutaj znaleźć naprawdę ciekawe propozycje, na przykład dajmy na to ristretto, doppio, flat white. To wszystko tutaj jest, więc jeżeli chcesz trochę zaszaleć z kawą, to nie będzie żadnego problemu. Innym istotnym wyróżnikiem wersji Plus jest na przykład to, że jest kolorowy wyświetlacz O L E D. On jest znacznie mniejszy od tego, który jest dostępny w serii Intuition Preference, no i oczywiście nie ma też tego podświetlenia, no ale nadal pomaga sterować urządzeniem, no i wybierać sobie wszelkie kawy. Przy wykorzystaniu kolorowego wyświetlacza O L E D można w tym ekspresie dowolnie personalizować przygotowywane napoje. Na przykład zmieniając proporcje kawy do mleka przy wybranej kawie mlecznej, dajmy na to dlatego, że aromat nam przypada do gustu, ale już moc czarnego naparu nie do końca. Posłużą do tego wygodne strzałki na wyświetlaczu. Ostatnią istotną rzeczą jest to, że w przypadku wersji Evidence Plus mamy stal szlachetną, no i to po prostu oznacza wytrzymałość. To będzie bardziej wytrzymały ekspres, który nie będzie się bał wszelkich uderzeń, czy co tam może stać się w kuchni. Nie można również zapomnieć o tym, że jest tutaj system spieniania mleka z dedykowaną karawką, która w praktyce jest po prostu stalowym pojemnikiem. Ostatnia propozycja jest najtańsza, co nie oznacza, że jest zła. Jeżeli szukasz czegoś, co nie jest aż tak drogie, a na przykład chcesz wyposażyć, dajmy na to, kuchnię w kawalerce i nie masz aż takich wielkich potrzeb, no to tutaj Krups Evidence One będzie Ci miły. Będzie dobrym wyborem między innymi ze względu na wspomniane ciśnienie piętnastu barów oraz całkiem sporo przepisów. W proponowanej wersji jest ich aż siedemnaście, chociaż są też inne opcje kolorystyczne z nieco mniejszą liczbą przepisów. Modele są dostępne w trzech kolorach: czarnym, miedzianym i grafitowym. Co ważne, można tu swobodnie modyfikować różne parametry przygotowywanego naparu, na przykład zmieniając proporcje kawy do mleka lub samą moc kawy z pomocą intuicyjnych przycisków, a na dodatek zapisywać własne kompozycje kawowe. Producent dorzucił możliwość zapisania w pamięci ekspresu dwunastu ulubionych przepisów. Nie musisz więc tracić czasu na modyfikacje, gdy po prostu chcesz napić się z rana mocnego espresso, a wieczorem ulubionego i lekkiego latte macchiato. Ma również opcję lania dwóch kaw jednocześnie, co jest oczywiście przydatne, kiedy chcesz kogoś ugościć. Dodatkowo zbiera całkiem dobre opinie w sieci. Jeżeli więc szukasz czegoś niedrogiego, co przy tym będzie trwałym ekspresem na lata, myślę, że to jest całkiem niezły wybór. Nie należy dać się zwieść tym, że jest na czwartym miejscu, bo tak naprawdę kwestia jest taka, że nie ma tylu przepisów, ile ma poprzednik, nie ma też stali nierdzewnej, no i nie ma tego dotykowego panelu, który jest obecny w Krups Intuition Preference, no ale wiadomo jak to jest. Nie każdy to potrzebuje, więc jeżeli szukasz czegoś tańszego, to jest dobry wybór.
No dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ranking ekspresów Krupsa. Daj znać poniżej, który z nich wybierasz. A może wolisz inny napój, na przykład dajmy na to herbatę albo kakao, też się odezwij. Ja dziękuję za oglądanie, zapraszam do kolejnych filmów oraz na nasze social media, to znaczy na Facebooka, na grupę testerzy wideotestów oraz na Instagrama. No to cześć!